pięć minusów z nową Omodą pięć. Nieco za sztywne zawieszenie jak na miejskiego crossovera na balonowej oponie i samo wspomaganie kierownicy dające takie gumowe wrażenia. Motor jest dynamiczny, ale nieco dziwnie działa tu dwusprzęgłowa skrzynia biegów, jeżeli chodzi o jej płynność, a również spalanie nie urzeka. Normalna jazda zgodnie z ograniczeniem prędkości dziewięć w mieście, dziewięć i pół autostradą oraz osiem poza miastem. Na szczęście za cztery tysiące dopłaty mamy Omodę w hybrydzie, która spali mniej. Przewrażliwione systemy bezpieczeństwa. Tak, są one obligatoryjne w Unii Europejskiej w każdym nowym aucie, ale w wielu autach są po prostu lepiej skalibrowane, jak i łatwiej wyłączalne. Multimedia mogłyby działać szybciej, przyciski do temperatury na ekranie są małe i można czasem mieć problem z trafieniem w nie, no i głośność możemy zmieniać tylko z kierownicy, dość nieprecyzyjnymi panelami pojemnościowymi. Bezsensowne podbicie dźwiękowe w trybie sport i jeszcze się ten dźwięk zacina.